U S D C H F już myślałem, że zaczynamy na dobre spadać. No on tutaj jeszcze, widzicie, próbuje coś odreagowywać. Zrobiliśmy Sky Blue X, więc to cieszy, ale Sky Blue, gdybyśmy wrócili, no to cieszyłoby bardziej, bo jednak U S D C H F był naszym, no takim jednym z lepszych, takim flagowym, e, poziomem, jeżeli chodzi o poziomy Sky Blue. A widzicie, że Sky Blue nam tutaj wisi, wisi również na dole, wisi też, e, poziom miesięczny. U S D C H F po U S D J P Y no był tak dość mocno wyciągany. To jest tutaj. Pod M M D wygląda to rewelacyjnie, pod poziomy D M L już troszeczkę gorzej. No ale takie sytuacje też na rynku będą i tego zwyczajnie nie unikniemy. Mm, czyli tu mamy U S D C H F-a. Spójrzmy na, o, na chm-, na chmurki. No to tak jak mówiłem, że tutaj mamy po prostu piękny ciąg, prowadzenie, prowadzenie czerwonej przez pomarańczową mm, i w, e, sto czterdzieści cztery. Ona przebi-, została przebita, e, tutaj, to co mamy aktualnie, tak? Retest na pomarańczowej, no i zobaczymy. Myślę, że jeżeli byśmy spadali niżej, to jak najbardziej tutaj, e, retest tej niebieskiej chmury jest bardzo, bardzo prawdopodobny. Czy my tu jesteśmy? O. E, no właśnie, spotkanie tego diamentu, który widzicie, że to jest diament odwrócony z M M D, który trzyma. Tu był, było przebicie, ale jednak cały czas, e, trzyma. Może tutaj na spotkaniu niebieskiej chmurki, e, z tym diamentem będziemy mieli jeszcze odreagowanie, ewentualnie przebicie i wtedy retest. Retest chmury oraz diamentu. E, dla tych z Was, którzy nie kojarzą M M D, mm, oczywiście zapraszam, e, we wtorki na dziewiętnastą na Q and A by M M D, no i też na kanał Magic on the Charts na YouTubie. Tam więcej o M M D mówię, ale też na temat, e, M M D znajdziecie bardzo wiele filmów, e, dostępnych za free w internecie i jak z tej metodologii korzystać, to, to tam, tam będzie na pewno szczegółowo wyjaśnione. Jest tych materiałów naprawdę dużo.